Drodzy przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Kochani, dzisiaj będzie krótkie nagranie, mam nadzieję. <laughs> I chciałabym Wam też króciutko opowiedzieć o współpracy różnych cywilizacji naszej galaktyki i jednocześnie skupić się na jednej z ich funkcji. Wiele cywilizacji naszej galaktyki są genetycznie powiązane ze sobą. Wy o tym wiecie. Głównie wszystkie mają humanoidalną budowę ciał i to nie jest przypadek. To cywilizacje humanoidalne są najbardziej predysponowane do rozwoju duchowego i łatwiej jest im osiągnąć poziom piątego wymiaru i wyższe wymiary. I nawet na Ziemi wszyscy przedstawiciele wysoko rozwiniętych cywilizacji, tacy jak Atlanci, Lemurianie, Hiperboryjczycy, wyglądali bardzo podobnie do nas, tylko byli znacznie wyżsi od nas. Dlatego tak wiele artefaktów na naszej planecie nosi ślady gigantycznych mieszkańców Ziemi w porównaniu z nami. Dlaczego typ humanoidalny jest nieodłącznym elementem mieszkańców wysokich wymiarów? A dlatego są kilka powodów, a jednym z nich jest święta geometria. Przypomnijcie sobie słynny rysunek Leonardo da Vinci, który w dużej mierze go odzwierciedla. Faktem jest, że struktura człowieka ma idealne proporcje, które pozwalają na cyrkulację energii w taki sposób, aby jednocześnie odżywić każdą komórkę ciała, nasycając ją boską substancją, którą na Ziemi jest krew. Ze względu na humanoidalną strukturę ludzkiego ciała krążenie krwi odbywa się wzdłuż trajektorii, która nie tylko wspiera fizyczne życie w człowieku, określoną temperaturę ciała, nasycenie tlenem jego tkanek, ale także łączy jego materialne i duchowe zasady, nie pozwalając na stagnację energii życiowej, którą niesie w sobie. Nie będziemy wchodzić w zawisłości procesów chemicznych zachodzących w organizmie humanoidów, ponieważ są one zbyt złożone i nie są celem tego przekazu. W tej chwili ważne jest, abyś zrozumieli ogólne zasady budowy siebie i swoich galaktycznych braci. To oni nas jednoczą i przyczyniają się do zbliżenia zarówno na poziomie energetycznym, jak i fizycznym.
Byłoby nam znacznie trudniej zaakceptować braci umysłowych, uderzająco różniących się od nas, ponieważ w naszej podświadomości jest już to pewien obraz wysoce rozwiniętej żywej istoty. A ten obraz jest właśnie humanoidalny, a nie na przykład insektoidalny czy inny. Ale nadal istnieją między nami duże różnice, które tłumaczą się różnymi warunkami życia. Na przykład krew. Nie wszyscy mieszkańcy naszej galaktyki mają ten sam kolor. Również mogą się różnić kolorem skóry, proporcją ciała, rozmiarem i kształtem głowy, rysami twarzy, a nawet liczbą oczów. Ale zasada funkcjonowania organizmu jest identyczna u wszystkich istot humanoidalnych. Podobnie jak ich możliwości rozwoju duchowego są takie same, ponieważ wszystkie mają górne czakry i szyszynkę, które są coraz bardziej aktywowane wraz ze wzrostem wibracji tych istot i przejściem do wyższych wymiarów. I właśnie humanoidalne, wysoko rozwinięte rasy są rasy bardzo, bardzo, nie to, że bardzo podobne, a po prostu identyczne, tak jak my, z wyglądu identyczne, tylko wyższe niż my. Ale również są cywilizacje, jak było powiedziane, którzy mają jedno oko lub trzy. Tak, i kształt głowy inny. My jako ludzkość na Ziemi no nie gotowi jeszcze do akceptacji takiego wyglądu, bo jak wiecie o tym, w niektórych razie nawet kolor skóry, narodowość lub płeć nieodpowiednia, jak im się wydaje, do miłości. A gdzież już mówić, żeby zobaczyć na ulicy idącego humanoida z innej planety, a już nie mówię reptiliana, tak? Także jeszcze długa droga przed nami do akceptacji wszystkiego tak, jak jest i zrozumienie, że jesteśmy nie jedyni we wszechświecie, tak jak nas uczono od dzieciństwa, że nas jest niezliczona, nieskończona liczba ras, cywilizacji, galaktyk i tak dalej. I chciałam powiedzieć, że tak, ten przekaz to święta geometria ciała humanoidalnego się nazywa. Pamiętacie, ileś miesięcy temu mówiłam, że na warsztatach wprowadziłam, z czego bardzo, bardzo się cieszyłam i cieszę się nadal, właśnie figurę Merkaby.
Sakralna geometria. Niesamowita, mocna praktyka. Po prostu fantastycznie. Mogę potwierdzić i, i nie tylko ja, niektórym bardziej się spodobał ten kurs trzy cztery niż jeden dwa, ale to wszystko indywidualnie. Bardziej dla tych, kto już był gotów bardziej na te praktyki energetyczne i z ciałami subtelnymi i fizycznymi. Także to wszystko indywidualnie. Tak, jeszcze chcę, kochani, powiedzieć, że już jest termin, już jest termin, kiedy poprowadzę jeden dwa w tym roku. To będzie szóstego i siódmego maj. Spojrzałam, to będzie długi weekend, bardzo długi. Kto będzie chciał tam dziesięć dni nawet może wziąć wolnego. Także zapraszam do Sobótki na jeden dwa, warsztaty poziomu jeden dwa, ale mówiłam i jeszcze raz powtórzę, one nie są ze sobą połączone. To absolutnie dwa różne warsztaty, tylko miałam je jakoś zaznaczyć. Dlatego jeden dwa, a trzy cztery będzie w listopadzie. Ja dam wszystko na swojej stronie. Dziękuję Wam wszystkim za wszystko. Wszystkim życzę dobrego dnia, dobrego nastroju i dobrego życia w każdej chwili. Z Wami była Irina.